Kłaniam się Państwu Krzysztof Ratajczak, któremu bardzo zazdroszczę, bo w najbliższą sobotę o 17:30 ostatnia kolejka piłkarskiej Ekstraklasy i jest w grafiku zapisane, że wybierzesz się prawdopodobnie na podlaskie wesele.
I Dawid Cytrowski. Tak, i z tego co wiem, to tam naprawdę już święto planowane dość mocne, z duchem puszczy. Wszystko ma być grane, ale do tego jeszcze przejdziemy, bo tych scenariuszy jest całe mnóstwo po tej wczorajszej i przedwczorajszej kolejce w piłkarskiej Ekstraklasie.
Zazdroszczę Ci jeszcze pewnej poezji. Wiadomo, jesteśmy w audycji Mała Czarna z naszym felietonem, a więc musi być kącik poetycki i na przykład usłyszysz, no muszę sobie tutaj poszukać, życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak, nie zatrzymasz go i tak.
Nie wiem, czy aż tak poetycko wyglądała gra Lecha Poznań wczoraj, bo jednak Kolejorz pożegnał się z marzeniami o europejskich pucharach. O tym pewnie nie przesądził mecz z Widzewem, bo już te wcześniejsze mecze na to tak powoli wskazywały. Z Mariusza Rumaka już się trochę śmieją, że jest trochę odwróconym Kazimierzem Wielkim, bo ile ten legendarny król zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną, to Mariusz Rumak zastał Lecha na miejscu dającym gwarancję europejskich pucharów, a zostawił poza ligowym podium.
Jeszcze jeden muzyczny wątek mi się przypomniał, bo zawsze na Lechu układana jest przez któregoś z piłkarzy playlista. Zobaczymy, czy zgadniesz po jednej nutce. Myślę, że na miejscu pierwszym tej playlisty tym razem powinien być pewien marsz Chopina. Jaki?
Marsz żałobny, zdecydowanie. Myślę, że tutaj
Po pierwszej nutce możesz jaka to melodia błyskawicznie wystąpić.
klasyka muzyczna daje o sobie znać także w wątkach piłkarskich, ale dobrze, nie bądźmy tacy złośliwi, też pochwalmy, bo gdyby nie Bartosz Mrozek w tym wczorajszym meczu, który absolutnie zaimponował, to myślę, że tam jakby poziom wstydu absolutnie by wystrzelił.
Wąs, jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
Pochwalmy Bartosza Mrozka, okej, sprokurował karnego, dość niefortunna interwencja, natomiast to, co działo się w drugiej połowie i te jego wszystkie skuteczne interwencje, to naprawdę na pochwałę zasługują. Dobrze, tyle tytułem pochwał, no bo też nie przechwalmy tego Lecha, absolutnie chyba nie ma za co w ostatnim sezonie.
Niestety nie możemy też pochwalić się piłkarzy poznańskiej Warty po tym ostatnim meczu na stadionie w Grodzisku Wielkopolskim z Legią Warszawa. Wydawało się mecz o totalne życie, o ten jeden punkcik, który dałby troszkę oddechu, a tak sytuacja jeszcze bardziej się skomplikowała.
Inne wyniki nie układają się dla Warty. Tak, był taki moment w tym sezonie, myślę, po meczu z Widzewem, że już wszyscy tak myśleli, że no już to utrzymanie zdajemy się, że nawet myśmy chyba, przyznajmy się, trochę w naszej audycji mówili o tym, że to utrzymanie już jest, a tu się okazuje, że wcale go nie ma i wcale tak prosto o to nie będzie, bo w tej ostatniej kolejce Warta musi zaufać Lechowi Poznań, który zagra z kielecką Koroną.
Oddech ulgi pełen. Tak, tak.
A umówmy się, że z zaufaniem do Lecha Poznań w tym sezonie jest trochę jak z zaufaniem do kobiety, o czym była mowa w pewnej komedii kilkanaście lat temu.
Dawno temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć i wiesz co?
Im teraz nie miał ręki.
To nie jest łatwa sprawa, żeby temu Lechowi zaufać. Lech nie daje takich podstaw do zaufania. Z drugiej strony Warta sama sobie też może pomóc, ale ma szalenie trudne wyzwanie, no właśnie w Białymstoku.
Chyba że tamto podlaskie wesele zepsuje na przykład jakiś niesforny szwagier z Wrocławia, prawda? Bo to też się zdarzyć może. No ale cóż, tyle o piłce nożnej. Mamy także inne ciekawe tematy. Nie wierz nigdy kobiecie, dobrą radę ci dam, śpiewałeś, a można zaufać i polskim siatkarkom i Idze Świątek.
Tak, one w ostatnim czasie grają naprawdę znakomicie. Były wielkie mecze Igi Świątek z Aryną Sabalenką, ale ten ostatni finał w Rzymie to taki lekki, łatwy i przyjemny.
Zwykły dzień w biurze. W Rzymie.
Zdecydowanie. Poza tym siatkarki, które znakomicie rozpoczęły ten sezon reprezentacyjny, to wszystko wydaje się takie proste, kiedy spoglądamy na te zwycięstwa naszych kobiet.
To takie proste.
Natomiast ja tak z tyłu głowy cały czas mam to, ja lubię sobie ponarzekać, takim trochę malkontentem jestem. I to wszystko są trochę etapy przygotowawcze, no bo Iga wygrywająca w Madrycie czy w Rzymie szykuje się do startu przede wszystkim w Paryżu, w Wielkim Szlemie i także w Paryżu na Igrzyskach Olimpijskich. Podobnie jak nasze siatkarki, które fantastycznie radzą sobie w Lidze Narodów, no ale ten najważniejszy start będzie miał miejsce na przełomie lipca i sierpnia w Paryżu.
Dobrze, zatem zachowujemy spokój. Wczoraj oglądałem fantastyczny mecz z dogrywką polskich koszykarzy 3 na 3, którzy zdobyli w ostatniej chwili w dogrywce rzutem Przemysława Zamojskiego awans na Igrzyska Olimpijskie do Paryża. Za to parę dni wcześniej trochę takiego naszego wielkopolskiego koszykarskiego smutku, bo już w pierwszej rundzie play-offu pożegnali się z marzeniami o medalu Mistrzostw Polski, może nawet o mistrzowskiej koronie koszykarze Stalówki z Ostrowa Wielkopolskiego. Szkoda.
Bywa i tak, ale mimo wszystko jednak naszą audycję jakoś tam zakończmy pozytywnie, no bo od tego jesteśmy, żeby państwo się trochę uśmiechnęli oglądając czy słuchając nas w radiu.
Poezja będzie poezja.
No to bardzo proszę.
Ja sobie specjalnie zrzuty ekranu zrobiłem. To a propos podlaskiego wesela. Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają.
Dlatego życzymy państwu spełnienia absolutnie wszystkich marzeń i z tą optymistyczną wizją zostawiamy państwa na kolejny tydzień.
Dziękuję, Krzysztof Ratajczak.
I Dawid Cytrowski, do zobaczenia.
Do zobaczenia.